Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem naszego nowonarodzonego syna, jego ciemna skóra natychmiast wszystko wyjaśniła. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że mieszkanie, które zapisałem Wiktorii z myślą o naszej przyszłości, należy teraz nie tylko do mojej żony, ale do kobiety, która oszukała mnie w najokrutniejszy sposób. Wszystko zaczęło się, gdy Wiktoria przekazała mi wiadomość, na którą tak niecierpliwie czekałem, była w ciąży. Pamiętam ten moment, kiedy podniosła test ciążowy, a na jej twarzy pojawił się uśmiech. Byliśmy razem od pięciu lat, a to dziecko miało być zwieńczeniem naszej miłości. Moje myśli już malowały obrazy naszej szczęśliwej przyszłości, wypełnionej śmiechem dziecka i radością rodziny. Ciąża Wiktorii była bardzo trudna. Cierpiała na zatrucie, ciągłe zmęczenie i ból. Każdej nocy siedziałem przy jej łóżku, trzymałem ją za rękę i pocieszałem, gdy nie mogła zasnąć z bólu. Towarzyszyłem jej na wszystkich wizytach lekarskich, opiekowałem się nią, kupowałem wszystko, czego potrzebowała dla naszego przyszłego dziecka. Wspólnie wybieraliśmy mebelki dla dziecka, dyskutowaliśmy o imionach, snuliśmy plany na przyszłość. Sam nawet wybrałem imię dla dziecka, Liosza, Aleksej, na cześć mojego ojca. A jeśli dziewczynka, to Aliona, Aleonuszka. Ale potem okazało się, że to chłopiec, Aleksiej. Byłam w niebo wzięta. Wydawało się, że to wszystko, czego potrzebowałam do szczęśliwego życia. Marzyłam o trzymaniu go w ramionach, o dorastaniu w naszym przytulnym mieszkaniu. Kiedy Wiktoria zaproponowała, żebym przepisał mieszkanie na nią, nie wahałem się ani chwili. Argumentowała, że jest to konieczne dla bezpieczeństwa i stabilności naszej rodziny. Zapewniała mnie, że chce stworzyć przytulne gniazdko dla nas i naszego przyszłego dziecka. Jej argumenty brzmiały logicznie, a ja, zaślepiony miłością i oczekiwaniem na ojcostwo, zgodziłem się. Kiedy nadszedł moment porodu, byłem w siódmym niebie. Nie mogłem się doczekać, aby zobaczyć nasze dziecko, przytulić je do siebie i poczuć jego ciepło. Ale ta chwila szczęścia trwała krótko. Na oddziale położniczym, gdy po raz pierwszy zobaczyłam naszego syna, ogarnęło mnie dziwne uczucie. Dziecko było zdrowe, ale coś było nie tak. Jego skóra była znacznie ciemniejsza niż skóra Wiktorii i moja. Szczerze mówiąc, była bardzo ciemna. Próbowałem przekonać samego siebie, że to tylko przypadek, że natura czasami płata nam dziwne figle. Ale wątpliwości nie dawały mi spokoju. Kilka dni później, po wielu pytaniach i podejrzeniach, nalegałem na test D N A. Wiktoria początkowo się opierała, zapewniając mnie, że wariuje, ale w końcu się zgodziła. Kiedy przyszły wyniki, mój świat się zawalił. Dziecko nie było moje. Jego biologicznym ojcem był inny mężczyzna i było to oczywiste. Poczułam, że grunt usuwa mi się spod nóg. Jak mogłam być tak ślepa? Jak mogłam nie dostrzec tej zdrady?
Zażądałam wyjaśnień. Wiktoria płakała i początkowo milczała, ale potem przyznała, że miała krótki romans z kolegą z pracy, kiedy przechodziliśmy przez trudny okres w naszym związku. Zaczęła opowiadać, jak do tego doszło. To było na imprezie firmowej, nie mogłeś wtedy iść, bo byłeś zajęty pracą. On i ja piliśmy wino, a on zaczął żartować, flirtować. Na początku nie zwracałam na to uwagi, ale potem zaproponował, żebyśmy poszli na spacer. Skończyliśmy w jego samochodzie i wszystko potoczyło się tak szybko. W ciemności nie mogłam oprzeć się jego naleganiom. To był pierwszy raz, kiedy próbowałam tego w samochodzie, to było tak ekstremalne. Kontynuowała, mówiąc, że to spotkanie nie było jedynym. Potem było jeszcze kilka spotkań. Często podwoził mnie do domu i nie mogliśmy się powstrzymać. Naprawdę podobało mi się w samochodzie. Tuż przed naszymi oknami w jego ogromnym samochodzie. Pewnego dnia spotkaliśmy się po pracy w parku. Siedzieliśmy na ławce, rozmawialiśmy i czułam, jak bardzo mnie pragnie. Poszliśmy do pobliskiego hotelu i tam to się powtórzyło. Był taki duży i silny. Jego ręce były bardzo duże i silne. I tak był większy od ciebie, dużo większy. Nie mogłam się oprzeć. Z nim było inaczej, wiedział, jak dać mi przyjemność, której nie czułam od dawna. Jej słowa przeszywały mnie na wskroś, a każde wyznanie sprawiało, że ból stawał się jeszcze bardziej nieznośny. Nie mogłam uwierzyć, że zdradziła mnie na tak wiele sposobów. Był jednocześnie namiętny i czuły, kontynuowała, jego dłonie wiedziały, jak mnie dotykać, by wywołać burzę emocji, i to nie tylko jego dłonie. Sprawiał, że czułam, że żyję. Byłam z nim o wiele szczęśliwsza niż z tobą. Był bardziej doświadczony, bardziej uważny. Nie mogłam oprzeć się jego urokowi. Mówiła o tym, jak ten mężczyzna wywołał w niej burzę emocji, jak spotykali się w przerwach na lunch i zamykali się w pustych salach konferencyjnych, a nawet w biurowych toaletach, jak dawał jej drobne prezenty, czyniąc każdą chwilę wyjątkową. Przyznała, że czuła się winna, ale nie mogła przestać, bo ich więź była zbyt silna. Każde jej słowo było jak cios w serce. Czułem, jak moja miłość do niej zamienia się w nienawiść. Nie mogłem uwierzyć, że osoba, której ufałem najbardziej na świecie, była zdolna do takiej zdrady. Spojrzałem na nią i zobaczyłem przed sobą obcą osobę. Kiedy Wiktoria skończyła opowiadać, próbowała do mnie podejść, ale ją odepchnąłem. Byłem zraniony jak nigdy wcześniej. Wyszłam z mieszkania, nie wiedząc dokąd iść i co robić. Szedłem ulicą, aż moje stopy zaprowadziły mnie do domu rodziców. Tymczasem jej idealny kochanek odmówił uznania jej dziecka. Nie chciał mieć nic wspólnego ani z Wiktorią, ani z chłopcem.
Wiktoria próbowała do mnie wrócić, błagając o wybaczenie, mówiąc, że popełniła błąd i że teraz zdaje sobie sprawę, że kocha tylko mnie. Ale nie mogłem zapomnieć o jej zdradzie. Nie mogłem jej wybaczyć, że sprawiła, że poczułem się jak kompletny głupiec. Nie mogłem wrócić do mężczyzny, który zrujnował naszą przyszłość. Spakowałem swoje rzeczy i wyjechałem. Wiktoria została w mieszkaniu, które teraz należało do niej. Nie wiedziałem, co robić dalej. Moje serce było złamane, a przyszłość wydawała się ponura i niepewna. Minęło kilka miesięcy, zanim byłem w stanie żyć dalej. Znalazłem wsparcie w przyjaciołach i rodzinie i zacząłem budować swoje życie na nowo. To doświadczenie nauczyło mnie być bardziej ostrożnym, nie ufać ślepo i doceniać siebie. Wiktoria nie była już częścią mojego życia. Nie żywiłem do niej urazy, ale też nie chciałem mieć z nią nic wspólnego. Wierzyłem, że czeka mnie coś lepszego i że ta lekcja była konieczna, aby uświadomić sobie, kim naprawdę jestem. Wiktoria musiała stawić czoła wielu trudnościom po naszym rozstaniu. Początkowo próbowała nawiązać kontakt z ojcem dziecka, ale ten stanowczo sprzeciwiał się jakimkolwiek relacjom z nią i dzieckiem. Odrzucona i zdezorientowana, została sama w mieszkaniu, które teraz należało do niej. Stopniowo zaczęła tracić kontakt ze współpracownikami, ponieważ plotki o jej romansach szybko rozprzestrzeniły się po biurze i trudno jej było pracować w takiej atmosferze. Wiktoria doświadczyła trudności finansowych, ponieważ ojciec jej dziecka odmówił jej pomocy finansowej. Musiała podjąć dwie prace, aby utrzymać dziecko i opłacić wszystkie swoje wydatki. Każdego dnia wracała do domu wyczerpana, próbując znaleźć siłę, by zająć się synem, który przypominał jej o popełnionych błędach i zdradzie. Próbowała budować relacje z rodziną i przyjaciółmi, ale większość z nich zdystansowała się, nie chcąc być częścią jej dramatycznego życia. Tylko nieliczni pozostali blisko, ale ich wsparcie nie mogło zastąpić tego, co straciła. Czasami Wiktoria dzwoniła do mnie, błagając o wybaczenie i próbując przekonać mnie do powrotu. Twierdziła, że się zmieniła, że zrozumiała swoje błędy i jest gotowa na nowy początek. Ale ja pozostałem nieugięty. Nie mogłem jej już ufać, nie mogłem zapomnieć o jej zdradzie i sposobie, w jaki zniszczyła naszą przyszłość. Znalazłaby się kobieta, która by mnie pokochała, bez względu na to, czy ktoś miałby więcej, czy potrafiłby lepiej kontrolować swoje ręce lub język. Ale Wiktoria... Czy ktokolwiek zabierze ją z ciemnoskórym chłopakiem nie wiadomo od kogo? Wątpię. Będzie sama do późnej starości, ale z rozkoszną historią zdrad w samochodzie i w całym biurze z jakimś wielkim ciemnoskórym łajdakiem.